Siema szwagry.
No to ja czekam.
A, no, a, ale co, dzień drugi Lublin?
No. No. Siema szwagry.
Ja na ciebie się patrzyłem.
Siema szwagry.
Dzień dobry! Jesteśmy w Lublinie na drugim dniu tripu Hoop Cola Można Inaczej.
Skip Sambu.
Witam w drugim dniu tripu. Uwaga, czytam zadanie. Zadaniem na dzisiaj jest realizacja filmu w konwencji wideo społecznie zaangażowane, czyli Social Experiment. Powodzenia!
To przyszło samo z siebie, to jest tak jakby impuls, zróbmy to, będzie fajne.
Badaliśmy czułość na wredną matkę.
Znaczy taka bardziej wyrodna matka.
No i powiem Ci, że robisz to naprawdę, naprawdę całkiem fajnie się to robiło, wiesz?
Zrobić eksperyment, że powiedzmy ktoś idzie, nie wiem, jakieś serce upada, czy coś tam, wiesz, żeby ludzie tam zareagowali, nie?
No jak zaczną dzwonić po karetki, to nie za bardzo.
No. pięć złotych przykleić do chodnika?
Nie, No właśnie.
To jest prank.
Dobra, może y, matki zostawiają dzieci. Matki zostawiają dzieci w wózkach i uciekają. Może coś takiego zróbmy.
O. Ty, tego jeszcze nie było, nie widziałem tego przynajmniej.
Dobra, to pożyczamy wózek.
No, wstawimy tam GoPro, żeby...
Do wózka damy GoPro właśnie.
A,
ty będziesz matką, bo jest najstarsza, sorry.
Dobra, i trzeba, no i trzeba nagrać, jak dziecko wyje, wiecie, telefon
będziesz brzuch masz, to okej.
<laughs> Tylko tam już jest dziecko, a nie w moim brzuchu.
Poszliśmy na mniej zatłoczone miejsce przy schodach e, takich za rynkiem. E, ustawiliśmy tam kamerę jedną za śmietnikiem, drugą gdzieś w krzakach, czy żeby na zoomie. E, I nagrywaliśmy to wszystko.
Uzbroiliśmy go w mikroport, żeby zbierał dźwięk, no i w GoPro, żeby nagrywać ewentualne reakcje ludzi, jak odsłaniają cały wózek.
Ale nie przypinaj tego, to nie było dobrze.
Tak?
Chcieliśmy zbadać, czy ludzie w ogóle zareagują na to, jak wredna matka zostawia swoje płaczące dziecko na środku ulicy.
Dzieciak w wózku płacze, ona na niego krzyczy, w pewnym momencie dla niej nerwy puszczają, ona zostawia ten wózek i odchodzi.
Trochę to było takie wyzwanie, bo jednak szłam w tłum i musiałam krzyczeć i przeklinać i tarmosić tym wózkiem i udawać, że tam jest dziecko.
Życiowa rola.
Zamknij się w końcu! Zamknij tą mordę!
Reakcje były różnorodne, ponieważ zaczynały się od oburzenia, a kończyły się na po prostu zwykłym zlaniu tego tematu i odejściu po prostu, że nic nie widzę, nic nie słyszę.
Ja nie wiem, o co chodzi, bo ja to zauważyłem, bo ja sobie siedzę na schodkach, no to się to pierdala.
Ludzie już chyba są przyzwyczajeni do czegoś takiego, że coś takiego się odbywa i zatrzymując się szukali kamer. Czy to naprawdę nie jest jakaś ukryta kamera, bo mam nadzieję, że takie sytuacje w życiu się nie zdarzają.
Takie, że, coś takiego, że dziecko płacze, to pomyśli sobie, a znowu coś próbują i będzie dalej. Uważajcie na to, bo to się może zadziać. I, i będzie jakaś odpowiedzialność maleńka.
Ale to zawsze jest taki ten.
No miałam trochę obaw, no bo to jednak trzeba się wydrzeć na maksa i to jeszcze przeklinać i wiadomo, że wtedy wszyscy na ciebie patrzą i o to chodzi akurat w tym.
Ania jako wyrodna matka sprawdziła się znakomicie, krzyczała na dziecko, szturchała wózkiem, ludzie od razu patrzyli na nią, chcieli ją gonić. Dzięki wszystkim za pozytywne komentarze, za to, że nas oglądacie i do zobaczenia na następnym tripie.
Wielkie dzięki, że gościliście w moim mieście, w Lublinie. Obu ekipom życzę powodzenia. Trzymajcie się.
Na razie, siema, cześć.
Widzimy się w kolejnym tripie.
Pa!